Ale siemano, dzisiaj w, tej, w tym oto odcinku powiem wam, jak zgnieść taki oto kamień, dokładnie tak.
Taki oto kamień.
Ym, jest ze mną oczywiście Ashu yy, i
I co potrzebujemy? Potrzebujemy takiej siłowni,
potrzebujemy siłowni, mianowicie yy, wyciągu górnego yy, i no i placu zabaw najlepiej.
wyciągu górnego i takiego kamienia.
Yy, I tak, i kamienia, tak.
I takiego kamienia.
Yy, I wchodzimy sobie teraz na drabinę.
Koniecznością jest to, żeby ten wyciąg posiadał coś takiego, taki tutaj, taki, ale teraz wkładamy kamienia
Ja pierdzielę. Tak, coś takiego, no. Tak, i tutaj powinna być teraz guma tutaj, no, tak.
i teraz nagrywaj to.
I teraz tak, jest tutaj kamień, nie?
Nie bój się niczego, to nie pryśnie, to się...
Może prysnąć w oczy, ale...
Nie, nie pryśnie, nie pryśnie. To się obije tutaj wszystko, albo tu.
Ale no, dobra.
Jedynie, jedyna osoba,
Włóż może jeszcze jeden, co? Okej, Ashu poszedł po jeszcze jeden kamień. Dawaj.
jedyna osoba, która może w tym ucierpieć, to ja, który jestem tak naprawdę naciskiem, bo jestem ciężki, a tu liczy się w tym waga.
No, my obaj jesteśmy ciężcy, ale okej.
Dobra.
Dobra.
I teraz nie bój się niczego, to nie pryśnie.
Dobra.
Ja się na tym siedzę, ale tylko na to pokruszy kamienie.
Stary... Właśnie taki efekt był. Spróbuj jeszcze raz, tylko że włóż ten kamień jeszcze raz, dobra?
Zostało to.
<laughs> Dobra. Na razie. Żegnajcie.